Zimne, wilgotne powietrze wdarło się pod cienki materiał sukienki, gdy uchyliłam drzwi tarasowe, szukając odrobiny wytchnienia. W środku gwar weselnych przygotowań dudnił jak bęben, mieszając śmiechy, stukot kieliszków i nerwowe polecenia mojej matki. Przez chwilę stałam na progu, wdychając zapach mokrej ziemi i skoszonej trawy, który unosił się z ogrodu po krótkim, letnim deszczu. Światła z salonu rzucały na trawnik drżące złote plamy, a ja poczułam, jak opuszcza mnie napięcie ostatnich godzin. Jeszcze tylko jeden dzień. Jutro o tej porze będę już żoną Adama. Uśmiechnęłam się do tej myśli, czując przyjemne ciepło rozlewające się w piersi. Chciałam wrócić do środka, gdy do moich uszu dobiegł stłumiony szept. Głos Adama był tuż za rogiem, ukryty w cieniu wielkiej, rozłożystej tui, gdzie zwykle chował się z kolegami na papierosa. Śmiech jego drużbów, Grzegorza i Michała, był cichy, konspiracyjny. Podeszłam bliżej, bezszelestnie stąpając po wilgotnych płytkach. Chciałam go zaskoczyć, objąć od tyłu, szepnąć coś do ucha. Ale zamarłam, gdy usłyszałam jego słowa, wyrwane z kontekstu, a jednak uderzające z siłą fizycznego ciosu. Stary, ja wiem, co robię. Kasia to stabilizacja, bezpieczeństwo. To jest dobry wybór. Cisza. Potem głos Grzegorza niepewny, ale jesteś pewien? To całe życie. I wtedy padło zdanie, które zatrzymało moje serce. Szept Adama, pełen rezygnacji i jakiejś mrocznej tęsknoty, był ledwo słyszalny, ale dla mnie zabrzmiał jak krzyk. Biorę ślub, ale kocham jej siostrę. Kocham Justynę. Świat zawirował. Dźwięki z salonu stały się odległym, niezrozumiałym hałasem. Czułam tylko pulsowanie w skroniach i chłód płytek pod bosymi stopami. Jego siostrę, moją siostrę, Justynę. Cofnęłam się w cień, a moje płuca walczyły o każdy oddech. Przez chwilę myślałam, że się przesłyszałam, że to absurdalny, okrutny żart pijanego umysłu. Ale ton głosu Adama nie pozostawiał złudzeń. Był przepełniony żalem tak gęstym, że można go było niemal dotknąć. Stałam tam, ukryta w mroku, a moje serce pękało na tysiąc kawałków, które cicho, bezszelestnie opadały na dno duszy. Przez ostatnie pięć lat budowałam swoje życie wokół tego mężczyzny. Nasza miłość była dla mnie jak latarnia morska, pewna, stała, prowadząca przez wszystkie burze. Każdy jego gest, każde słowo, każdy pocałunek składały się na obietnicę wspólnej przyszłości, którą malowałam w najcieplejszych barwach. Nasze mieszkanie na warszawskim Mokotowie, pachnące świeżo parzoną kawą i jego wodą kolońską, było moją oazą. Pamiętam, jak wybieraliśmy kolor ścian do sypialni, Spieraliśmy się przez tydzień, śmiejąc się do łez, aż w końcu uznaliśmy, że butelkowa zieleń będzie kompromisem między moim zamiłowaniem do natury a jego elegancją. Każdy przedmiot w tym mieszkaniu miał swoją historię. Dębowy stół w jadalni, przy którym w niedzielne poranki jedliśmy jajecznicę, czytając na zmianę gazetę. Plakat z Pulp Fiction w przedpokoju, który kupiliśmy na pierwszym wspólnym wyjeździe do Krakowa. To wszystko nie było tylko zbiorem rzeczy, to były fundamenty naszego wspólnego świata, a teraz ten świat rozpadał się na moich oczach. Jutro miałam włożyć białą suknię, tę samą, którą z dumą pokazywałam mu na zdjęciu, a on powiedział, że będę wyglądać jak anioł. Miałam złożyć przysięgę przed Bogiem i ludźmi, obiecując mu miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Uczciwość. To słowo zakpiło mi prosto w twarz. Jak mogłam przysięgać cokolwiek człowiekowi, który właśnie wyznał miłość mojej własnej siostrze? Justyna, moja młodsza siostra. Zawsze byłyśmy jak ogień i woda. Ja spokojna, zorganizowana, marząca o stabilizacji i rodzinie. Ona, artystyczna dusza, wolny duch, wiecznie poszukująca, nieuchwytna. Piękna w sposób, który przyciągał spojrzenia wszystkich mężczyzn. Długie, kasztanowe włosy, które opadały falami na ramiona, zielone oczy, w których można było utonąć, i ten zaraźliwy śmiech, który rozbrzmiewał w całym domu. Adam zawsze ją lubił. Traktował jak młodszą siostrę, którą trzeba się opiekować. Tak mi się przynajmniej wydawało. Teraz, w perspektywie jego wyznania, wszystkie drobne gesty, spojrzenia i żarty nabrały nowego, złowieszczego znaczenia. Pamiętam wieczór, gdy Justyna wpadła do nas załamana po kolejnym rozstaniu. Adam siedział z nią do późna w nocy, podając jej herbatę i słuchając jej opowieści, podczas gdy ja, zmęczona po całym dniu pracy, poszłam spać. Widziałam wtedy w jego oczach troskę, ale teraz zastanawiałam się, czy nie było tam czegoś więcej. A te wszystkie wspólne imprezy, na których tańczyli razem, śmiejąc się głośno, podczas gdy ja stałam z boku, uśmiechając się z pobłażaniem na ich bratersko-siostrzaną relację, byłam ślepa. Tak rozpaczliwie ślepa. Chciałam zbudować idealne życie na fundamencie kłamstwa, a teraz ten fundament pękał, grożąc, że pogrzebie mnie pod gruzami. Myśli wirowały w mojej głowie z zawrotną prędkością. Co mam zrobić? Wejść tam i zrobić awanturę? Uciec? Udawać, że nic nie słyszałam i wziąć ślub, skazując się na życie w cieniu uczucia mojego męża do mojej siostry? Każda z tych opcji wydawała się koszmarem. Serce waliło mi jak młotem, a w gardle czułam suchość. Spojrzałam na swoje dłonie. Na palcu serdecznym lśnił pierścionek zaręczynowy z szafirem, który Adam włożył mi na palec rok temu na plaży w Sopocie. Powiedział wtedy, że jego miłość jest głęboka i niezmienna, jak kolor tego kamienia. Kolejne kłamstwo.
Powoli, starając się nie wydać żadnego dźwięku, wycofałam się w głąb ogrodu, aż w końcu oparłam się o zimny pień starej jabłoni. Łzy płynęły mi po policzkach, mieszając się z kropelkami deszczu, które spadały z liści. Jutro miało być najszczęśliwszym dniem mojego życia. Teraz wiedziałam, że będzie początkiem mojego osobistego piekła. Noc była długa i bezsenna. Leżałam w łóżku w moim rodzinnym domu, w pokoju, który dzieliłam kiedyś z Justyną, i wpatrywałam się w sufit. Każdy cień, każdy szmer za oknem potęgował moje poczucie osamotnienia. Z salonu na dole wciąż dobiegały stłumione śmiechy. Ostatni goście, którzy pomagali w przygotowaniach, nie spieszyli się do domu. Wyobrażałam sobie Adama, jak wraca do środka, uśmiecha się do mnie. Może nawet szuka mnie wzrokiem, nieświadomy, że jego świat, a raczej nasz świat, właśnie legł w gruzach. Nie zeszłam na dół. Wysłałam tylko es em es a do mamy. Źle się czuję, chyba coś zjadłam. Położę się już. Wiedziałam, że to tchórzostwo, ale nie potrafiłam spojrzeć mu w oczy. Nie teraz. Gdy w końcu nad ranem zmęczenie wzięło górę, zasnęłam na krótką chwilę, ale sen był koszmarem. Śniła mi się ceremonia ślubna. Stałam przed ołtarzem w białej sukni, ale welon był czarny i ciężki. Zasłaniał mi cały świat. Adam stał obok mnie, ale zamiast patrzeć na mnie, jego wzrok utkwiony był w Justynie, która siedziała w pierwszej ławce, ubrana w identyczną suknię jak moja, tylko w kolorze krwistej czerwieni. Uśmiechała się do niego, a on do niej. Gdy ksiądz zapytał, czy bierze mnie za żonę, Adam odwrócił się i powiedział głośno: nie, kocham Justynę. A wszyscy goście zaczęli klaskać. Obudziłam się zlana zimnym potem, z krzykiem uwięzionym w gardle. Poranek w dniu ślubu powinien być radosny, pełen ekscytacji i nerwowego oczekiwania. Mój był przesiąknięty strachem i bólem. Mama weszła do pokoju z tacą ze śniadaniem, uśmiechając się od ucha do ucha. Jak się czuje nasza panna młoda? Lepiej już? Jej radosny ton był jak nóż, wbijany w moje serce. Zmusiłam się do uśmiechu. Tak, mamo, już wszystko w porządku, to chyba ze stresu. Z trudem przełknęłam kilka kęsów owsianki, czując, jak jedzenie zamienia się w trociny w moich ustach. Potem zaczęło się piekło przygotowań. Przyjechała fryzjerka, makijażystka. Wszyscy krzątali się wokół mnie, szczebiocząc o tym, jak pięknie wyglądam, jaka to będzie wspaniała ceremonia. A ja czułam się jak aktorka w źle napisanej sztuce. Każde dotknięcie pędzla na mojej twarzy, każdy ruch grzebienia w moich włosach był jak tortura. Patrzyłam na swoje odbicie w lustrze i nie poznawałam kobiety, którą widziałam. Miała moje oczy, ale były puste, pozbawione blasku. Miała moje usta, ale wykrzywione w sztucznym uśmiechu. To była tylko maska skorupa, pod którą krzyczała zraniona dziewczyna. Najgorszy moment nadszedł, gdy do pokoju weszła Justyna. Była moją świadkową. Wyglądała olśniewająco w swojej szafirowej sukience, która idealnie podkreślała kolor jej oczu. Uśmiechnęła się do mnie promiennie. Siostra, Wyglądasz jak milion dolarów. Adam oszaleje na twój widok. Podeszła i przytuliła mnie mocno. A ja stałam sztywno w jej objęciach, czując falę nienawiści tak silną, że aż mnie zemdliło. Nienawidziłam jej za jej piękno, za jej beztroskę, za to, że ukradła mi miłość mojego życia, nawet jeśli sama o tym nie wiedziała. A może wiedziała? Ta myśl była jeszcze gorsza. Czy jej śmiech był szczery? Czy jej uściski były prawdziwe? Czy ona też grała w tej chorej grze? Odsunęłam się od niej gwałtownie. Muszę pooddychać świeżym powietrzem. Rzuciłam i wyszłam na balkon, zostawiając ją ze zdziwioną miną. Przez cały czas, gdy wkładałam suknię ślubną, czułam na sobie jej spojrzenie. Badała mnie, próbowała zrozumieć, co się dzieje. Unikałam jej wzroku, koncentrując się na zapinaniu setek małych guziczków na plecach. Pomagała mi w tym mama i ciotka, a Justyna stała z boku, milcząca. W jej oczach widziałam cień zranienia. Pewnie myślała, że to tylko przedślubny stres. Nie miała pojęcia, że w mojej głowie rozgrywa się dramat, który na zawsze zmieni nasze życie. Gdy byłam już gotowa, spojrzałam w lustro po raz ostatni. Wyglądałam jak panna młoda z żurnala. Idealna fryzura, perfekcyjny makijaż, suknia jak z bajki. Ale to wszystko było kłamstwem. Byłam jak piękny porcelanowy dzban, który w środku był już rozbity na drobne kawałki. Wtedy usłyszałam dźwięk samochodu podjeżdżającego pod dom. To Adam. Przyjechał po mnie, żebyśmy razem pojechali do kościoła. Serce zabiło mi mocniej. Nadszedł czas konfrontacji. Nie wiedziałam jeszcze, jak to zrobię, ale wiedziałam jedno. Nie pozwolę, żeby ten ślub się odbył. Nie pozwolę, żeby moje życie stało się farsą. Zeszłam po schodach, a każdy krok był jak stąpanie po rozżarzonych węglach. Wszyscy goście, którzy zebrali się w salonie, zamilkli na mój widok. Słyszałam tylko westchnienia zachwytu. Jaka piękna, cudownie wyglądasz, Kasiu. Adam stał na środku pokoju, ubrany w elegancki, granatowy garnitur. Gdy mnie zobaczył, na jego twarzy pojawił się uśmiech, ale ja widziałam w jego oczach coś więcej. Ulga? Nie, to było coś innego. Coś, co przypominało smutek. Podszedł do mnie i wziął moją dłoń. Była zimna jak lód. Jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie, szepnął. Jego słowa, które jeszcze wczoraj sprawiłyby, że rozpłynęłabym się ze szczęścia, teraz brzmiały jak obelga. Uśmiechnęłam się do niego, ale to był uśmiech wilka. Musimy porozmawiać, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Teraz? Kasiu, wszyscy czekają. Odparł zdezorientowany. Tak, teraz. Na osobności. Pociągnęłam go za rękę w stronę gabinetu ojca. Czułam na sobie spojrzenia wszystkich. W powietrzu wisiało napięcie. Weszliśmy do środka, a ja zamknęłam za nami drzwi. W pokoju panował półmrok, pachniało starymi książkami i cygarami. Adam patrzył na mnie pytająco. Co się stało?
Źle się czujesz? Czuję się świetnie, odpowiedziałam, a mój głos był twardy jak stal. Chcę ci tylko zadać jedno pytanie, Adam. I chcę, żebyś odpowiedział mi szczerze. Zmarszczył brwi. O co chodzi? Spojrzałam mu prosto w oczy, nie pozwalając mu uciec wzrokiem. Kochasz mnie? Jego zaskoczenie było tak autentyczne, że przez moment prawie mu uwierzyłam. Oczywiście, że cię kocham. Co to za pytanie? Za chwilę bierzemy ślub. Nie pytam o ślub. Pytam o miłość. Spójrz mi w oczy i powiedz, że mnie kochasz. Tylko mnie. Zapadła cisza. Długa, ciężka cisza, w której słyszałam tylko bicie naszych serc. Adam milczał, a jego milczenie było głośniejsze niż jakikolwiek krzyk. Wtedy już wiedziałam. Wiedziałam, co muszę zrobić. Dziękuję za odpowiedź, powiedziałam, a w moim głosie nie było już ani złości, ani żalu. Tylko pustka. Odwróciłam się i wyszłam z gabinetu, zostawiając go samego z jego kłamstwem. Wróciłam do salonu, gdzie panowała grobowa cisza. Wszyscy patrzyli na mnie wyczekując. Moja matka podeszła do mnie zaniepokojona. Córeczko, wszystko w porządku? Gdzie Adam? Nie odpowiedziałam. Wzrokiem odszukałam Justynę. Stała przy kominku, blada jak ściana. Nasze spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. W jej oczach widziałam strach i niezrozumienie. Podeszłam do mikrofonu, który stał przygotowany dla orkiestry, która miała grać na naszym weselu. Wzięłam go do ręki. Moje dłonie lekko drżały, ale głos miałam pewny. Drodzy goście, chciałabym wam wszystkim podziękować za przybycie. W sali podniósł się szmer zdziwienia. Wiem, że spodziewaliście się dzisiaj ślubu, ale ślubu nie będzie. Szmer zamienił się w głośne szepty. Widziałam zszokowane miny mojej rodziny, przyjaciół. Moja matka wyglądała, jakby miała zemdleć. Ojciec patrzył na mnie z niedowierzaniem. Kontynuowałam, nie pozwalając im dojść do słowa. Okazuje się, że małżeństwo, które miało być oparte na miłości i zaufaniu, od samego początku byłoby kłamstwem. W tym momencie z gabinetu wyszedł Adam. Stanął w drzwiach, blady i przerażony. Patrzył na mnie błagalnym wzrokiem. Ale ja już go nie widziałam. Widziałam tylko zdrajcę. Chciałabym, żebyście poznali prawdziwy powód tej decyzji. Spojrzałam prosto na Adama, a potem przeniosłam wzrok na moją siostrę. Czułam, jak wszystkie oczy podążają za moim spojrzeniem. Justyna skuliła się, jakby chciała zapaść się pod ziemię. Mój narzeczony, mężczyzna, któremu ufałam bezgranicznie, którego kochałam całym sercem, wyznał wczoraj wieczorem, że tak naprawdę kocha inną kobietę. Zrobiłam pauzę, pozwalając, by te słowa zawisły w powietrzu. Cisza była tak głęboka, że słyszałam brzęczenie muchy. Tą kobietą jest moja siostra, Justyna. W sali wybuchł chaos. Słyszałam okrzyki niedowierzania, oburzenia. Moja matka podbiegła do Justyny, potrząsając ją za ramię i krzycząc: czy to prawda? Powiedz, że to nieprawda.
Justyna stała nieruchomo, a po jej policzkach płynęły łzy. Nie zaprzeczyła. Nie musiała. Jej milczenie było potwierdzeniem. Adam próbował do mnie podejść, coś powiedzieć. Kasiu, proszę, to nie tak. Ja mogę wszystko wytłumaczyć. Ale ja uniosłam rękę, zatrzymując go. Nie masz już nic do tłumaczenia, Adam. Wytłumaczyłeś wszystko wczoraj w ogrodzie, kiedy szeptałeś swoim przyjaciołom, że bierzesz ślub ze mną, ale kochasz Justynę. Myślałeś, że nikt nie słyszy? Ja słyszałam, słyszałam każde słowo. Jego twarz pobladła jeszcze bardziej. Zrozumiał, że nie ma już żadnej drogi ucieczki. Został zdemaskowany. Wzrok wszystkich zebranych skupił się na nim i na Justynie. Byli jak aktorzy na scenie, oświetleni bezlitosnym światłem reflektora prawdy. Widziałam w ich oczach wstyd, strach, ale też coś jeszcze. Coś, co przypominało ulgę. Jakby ciężar, który nosili, w końcu został z nich zdjęty. I to zabolało mnie najbardziej. Ulga, że nie muszą już dłużej kłamać. Odłożyłam mikrofon. Podeszłam do Adama, zdjęłam z palca pierścionek zaręczynowy i wcisnęłam mu go w dłoń. Życzę wam szczęścia, powiedziałam, a mój głos był pozbawiony emocji. To nie było życzenie, to było pożegnanie. Pożegnanie z moim dawnym życiem, z moimi marzeniami, z mężczyzną, którego kochałam. Odwróciłam się i ruszyłam w stronę wyjścia. Nikt nie próbował mnie zatrzymać. Goście rozstępowali się przede mną jak Morze Czerwone przed Mojżeszem. Czułam na plecach ich spojrzenia, pełne litości, współczucia, a może nawet podziwu. Nie obejrzałam się za siebie. Szłam prosto, z podniesioną głową, w mojej pięknej, białej sukni, która stała się symbolem mojej złamanej miłości. Wyszłam na zewnątrz, a słońce oślepiło mnie na moment. Wzięłam głęboki oddech. Powietrze było świeże i czyste. Czułam się wolna. Ból wciąż tam był, głęboko w moim sercu, ale po raz pierwszy od dwudziestu czterech godzin poczułam, że znowu mogę oddychać. Wsiadłam do pierwszego autobusu, jaki nadjechał. Nie miałam pojęcia, dokąd jadę. Nie miałam przy sobie nic oprócz małej, satynowej torebki, w której była tylko szminka i telefon. Pasażerowie gapili się na mnie, na moją suknię ślubną. Panna młoda sama w miejskim autobusie, to musiał być niecodzienny widok. Jakaś starsza pani uśmiechnęła się do mnie ze współczuciem. Uciekłaś, kochanie? Zapytała cicho. Skinęłam głową, niezdolna wydobyć z siebie słowa. I dobrze. Lepiej teraz niż za dziesięć lat z trójką dzieci. Jej słowa, proste i dosadne, przyniosły mi dziwną ulgę. Miała rację. To była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć. Wysiadłam na chybił trafił w centrum miasta.
Warszawa tętniła życiem, obojętna na mój osobisty dramat. Ludzie spieszyli się do pracy, na zakupy, na spotkania. A ja stałam na środku chodnika w białej sukni, czując się jak przybysz z innej planety. Poszłam do najbliższej kawiarni. Usiadłam przy stoliku w rogu i zamówiłam dużą, czarną kawę. Kobieta za ladą patrzyła na mnie z mieszaniną ciekawości i troski, ale nic nie powiedziała. Piłam kawę powoli, czując, jak jej gorzki smak sprowadza mnie na ziemię. Wyjęłam telefon. Dziesiątki nieodebranych połączeń. Od mamy, taty, przyjaciółek i kilka od Adama. Nie oddzwoniłam. Zamiast tego zadzwoniłam do Magdy, mojej przyjaciółki z czasów studiów, która mieszkała w Krakowie. Odebrała po pierwszym sygnale. Kasia, co się dzieje? Twoja mama dzwoniła do mnie z histerią, że odwołałaś ślub i zniknęłaś. Opowiedziałam jej wszystko, całą historię, od podsłuchanej rozmowy w ogrodzie po scenę w salonie. Płakałam, a ona słuchała cierpliwie, nie przerywając. Gdy skończyłam, powiedziała tylko jedno słowo: przyjedź. Godzinę później siedziałam już w pociągu do Krakowa. Przebrałam się w łazience, w pożyczone od kelnerki dżinsy i t-shirt. Suknię ślubną zostawiłam w koszu na śmieci na dworcu. To był symboliczny koniec. Patrzyłam przez okno na mijane krajobrazy, a w mojej głowie kłębiły się myśli. Czułam ból, złość, upokorzenie. Ale pod tym wszystkim tliła się iskierka nadziei. Nadziei na nowe życie, na życie bez kłamstw. Spędziłam w Krakowie dwa tygodnie. Magda była aniołem. Nie zadawała zbędnych pytań, nie oceniała. Po prostu była. Chodziłyśmy na długie spacery po Kazimierzu, piłyśmy wino w małych, klimatycznych knajpkach, rozmawiałyśmy do późna w nocy. Powoli zaczęłam odzyskiwać równowagę. Ból nie zniknął, ale stał się bardziej znośny. Jak stary uraz, który odzywa się przy zmianie pogody. Pewnego dnia, siedząc nad Wisłą, dostałam es em es-a od mamy. Justyna i Adam wyjechali. Sprzedają mieszkanie. Wróć do domu, córeczko. Tęsknimy. Przeczytałam tę wiadomość kilka razy. Nie poczułam ani smutku, ani radości. Tylko pustkę. To był definitywny koniec. Zrozumiałam, że muszę wrócić do Warszawy i zmierzyć się z rzeczywistością. Zbudować swoje życie od nowa, na gruzach starego. Pożegnałam się z Magdą, obiecując, że będę dzwonić. Wróciłam do Warszawy. Rodzice przyjęli mnie z otwartymi ramionami. Nie było pytań, nie było oskarżeń. Tylko ciche wsparcie i miłość. Zamieszkałam znowu w moim starym pokoju, który teraz wydawał mi się obcy i mały. Pierwsze tygodnie były najtrudniejsze. Musiałam pozbyć się wszystkich rzeczy, które przypominały mi o Adamie. Wspólne zdjęcia, prezenty, pamiątki z podróży. Każdy przedmiot był jak mały sztylet wbijany w serce, ale z każdym wyrzuconym zdjęciem, z każdą spaloną kartką czułam, jak odzyskuję kawałek siebie. Wróciłam do pracy w agencji reklamowej. Koledzy byli taktowni, nikt nie poruszał tematu odwołanego ślubu.
Rzuciłam się w wir pracy, biorąc na siebie najtrudniejsze projekty. Praca stała się moją terapią. Pozwalała mi nie myśleć, skupić się na czymś innym niż mój ból. Zaczęłam też biegać. Każdego wieczoru zakładałam słuchawki, włączałam głośno muzykę i biegłam przed siebie, aż brakowało mi tchu. Wyciskałam z siebie wszystkie negatywne emocje. Złość, żal, poczucie krzywdy. Z każdym przebiegniętym kilometrem stawałam się silniejsza, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Pewnego wieczoru, po kilku miesiącach, natknęłam się na Grzegorza, drużbę Adama. Siedział sam w pubie niedaleko mojego mieszkania. Zobaczył mnie i na jego twarzy pojawiło się zakłopotanie. Chciałam go minąć, ale zawołał mnie. Kasia, poczekaj. Usiadłam przy jego stoliku. Długo milczeliśmy. W końcu powiedział: przepraszam, powinienem był ci powiedzieć. Wiedziałem o nich od dawna. Spojrzałam na niego. Nie czułam złości. Dlaczego? Zapytałam cicho. Wzruszył ramionami. Adam to mój przyjaciel. Byłem lojalny wobec niego, ale to był błąd. To, co ci zrobił, było niewybaczalne. A Justyna? Ona też nie jest bez winy. Oboje cię oszukiwali. Opowiedział mi, że ich romans zaczął się niewinnie, od długich rozmów, wspólnych zainteresowań. Adam fascynował się jej artystyczną duszą, a ona jego stabilnością. Ale z czasem przerodziło się to w coś więcej. Planowali mi powiedzieć po ślubie. Chcieli być uczciwi. Ta informacja była jak ostatni gwóźdź do trumny mojej naiwności. Rozmowa z Grzegorzem była bolesna, ale potrzebna. Zamknęła pewien rozdział. Pozwoliła mi zrozumieć, że to nie była moja wina, że nie mogłam nic zrobić, żeby temu zapobiec. Oni dokonali wyboru, a ja dokonałam swojego. Wybrałam prawdę zamiast życia w kłamstwie. Mijały miesiące, a potem lata. Rany na moim sercu powoli się goiły, zostawiając po sobie blizny. Blizny, które przypominały mi o tym, jak silna potrafię być. Skończyłam podyplomowe studia z zarządzania projektami. Dostałam awans. Zaczęłam podróżować, odkrywać nowe miejsca, poznawać nowych ludzi. Odzyskałam radość życia. Pewnego dnia dostałam list. Koperta była zaadresowana odręcznym pismem, które od razu poznałam. To była Justyna. Pisała z małego miasteczka na południu Francji. Pisała, że jest jej przykro, że nigdy nie chciała mnie skrzywdzić, że z Adamem też jej nie wyszło. Jego miłość okazała się iluzją, ucieczką od odpowiedzialności. Rozstali się po roku. Pisała, że często o mnie myśli i ma nadzieję, że kiedyś będę potrafiła jej wybaczyć. Przeczytałam ten list i nie poczułam nic. Ani złości, ani satysfakcji, tylko obojętność. Jej los przestał mnie obchodzić. Wybaczyłam jej już dawno, nie dla niej, ale dla siebie. Wybaczyłam, żeby móc pójść dalej. Wrzuciłam list do kominka i patrzyłam, jak płonie, zamieniając się w popiół, tak jak moja przeszłość. Stałam się inną kobietą, silniejszą, mądrzejszą, bardziej świadomą siebie. Nauczyłam się, że miłość to nie tylko motyle w brzuchu i romantyczne gesty.
To przede wszystkim szacunek, zaufanie i uczciwość. I że najważniejszą miłością w życiu jest miłość do samej siebie. Bo tylko wtedy, gdy kochamy i szanujemy siebie, możemy zbudować prawdziwe, szczęśliwe życie. Z kimś innym lub w pojedynkę. Moja historia nie skończyła się bajkowym ślubem. Skończyła się czymś znacznie cenniejszym, odnalezieniem własnej wartości i siły. I za to byłam wdzięczna. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz ze swoimi przemyśleniami.